Dzień dobry, tu Alchemia. Opowiem, po co nam śmieciowe D N A. Pewnie słyszeliście o tym kiedyś, że człowiek ma teoretycznie bardzo dużo możliwości w sensie D N A, tak powiedzieli nam kiedyś, czy tam jacyś naukowcy, czy nie naukowcy, oczywiście strefa ezoteryczna podchwyciła to bardzo chętnie, no i stwierdziła, że nas okradli. Yy, czyli tutaj coś się wydarzyło, że po prostu, no, mm, że tak powiem, nie mamy supermocy w sumie. W skrócie rzecz ujmując, nie mamy i nie wiadomo dlaczego. I teraz powiem tak. Jeżeli masz, czyli rodzisz się jako człowiek, no nie? Tutaj po prostu wchodzisz w to ciało, to dostajesz opakowanie, czyli to jest takie opakowanie, y, które zawiera tam powiedzmy takie, ym, no co, coś tam zawiera, jakiś pakiet, tak? No powiedzmy, że kupujesz samochód, no to tak jak z samochodem. I on ma tam ograniczenie tam do dwustu trzydziestu kilometrów powiedzmy na godzinę, ale jak zdejmiesz coś tam, jakiegoś tam chipa, to pojedziesz tam do trzystu. No i tutaj to jest tak podobnie trochę. Czyli jak się rodzimy w danym gatunku, to dostajemy takie, a nie inne ciało. Również z takim czymś jak, czyli ty, biedny człowieku, tak, dostajesz tam dziesięć procent możliwości, a reszta to właściwie to nie wiadomo, o co chodzi. I teraz tutaj też ze strefy właśnie alternatywnej, no, jest bardzo dużo takich opinii, że tutaj kiedyś mieliśmy takie możliwości, a teraz nie mamy i w ogóle. I teraz jak dla mnie to jest tak, że każdy ma teoretycznie równe szanse. Natomiast przychodzi ze swoim własnym pakietem, e, też e, takim karmicznym, tak? I musi wykonać pewne rzeczy. Czy mu się to podoba, czy mu się nie podoba. W sensie takim, że ten pakiet karmiczny jest niestety bardzo ważny I w momencie, kiedy być może tutaj chodzi o te takie nadmoce, jakieś tam jasnowidzenie, jasnoczucie, różne rzeczy, uzdrawianie i w ogóle. I teraz, kiedy na przykład ym, ja ym, miałam bardzo dużo osób w swoim też, w swojej karierze alchemicznej, to ym, one potrafiły, niektóre osoby, uaktywnić pewne pakiety, nadpakiety yy, i w tym momencie robią różne rzeczy, bardzo fajne zresztą. I, i one są również jakby w, wtedy możemy na przykład yy, właśnie to tak zwane D N A, tak tutaj ja nie jestem od D N A, ale mówię tutaj o tym bardziej od strony energetycznej, że to też tam jest jakoś zapisane. I wtedy w momencie, kiedy zaczynasz tak jakby em, pracować nad tym, no to to się może też pojawić, czyli wtedy ci to jest potrzebne. W momencie, kiedy robisz po prostu zwykły standard życiowy, no to potrzebujesz tam mniejszej ilości. Ale byłoby to niesprawiedliwe, żeby na przykład nie mieć tego, prawda? Więc zawsze może taka, moim zdaniem, istnieć możliwość, żeby to rozszerzyć. Oczywiście tutaj bym nie szła w te piąte wymiary i że tam zaraz będziemy strzelać laserami z dłoni i w ogóle będzie nie wiadomo co, ponieważ tak to raczej nie jest. To jest do uaktywnienia pewnych, pewnych rzeczy w pewnym momencie oczywiście, który, w których możemy się znajdować i też do poszerzania różnych również możliwości, pakietów i tak dalej. Powiedzmy, że rodzi się dziecko i ono będzie genialnym jakimś człowiekiem, więc ono musi mieć taką możliwość do rozwinięcia tego, prawda? Również tam tych wszystkich rzeczy, które odziedziczy i tak dalej. To jest jakby normalna rzecz oprogramowania tego ciała, więc tak to też należy rozumieć, a nie denerwować się, że nas tutaj okradziono. Element tak zwany boski, czyli ten kod boski, my dostajemy jako z takiego elementu prototypu, tak zwanego wzoru, ale tutaj ci tak zwani bogowie, być może tutaj można powiedzieć, że oni właśnie mają to sto procent i to też jest uaktywniane. Miałam kiedyś taką panią, która miała bardzo taki kod boski i właśnie on był taki bardzo piękny i też robiła tam różne naprawdę cuda w sensie też połączenia mentalnego. Jest to możliwe, ale to są jednostki na ziemi, także to nie jest w ogóle absolutnie do powtórzenia, tak jakby dla wszystkich, po prostu tak to nie wygląda. Natomiast ona potrzebowała, że tak powiem, te sto procent D N A i ona miała takie mom-, momenty, że tak powiem, do uaktywnienia i te kody tak zwane boskie tam były u niej też uaktywnione. To było najpiękniejsze w tym wszystkim. I tam leci też taka energia właśnie błogości, takich elementów bardzo wysokich, tak to mogłabym nazwać. I też takich czystych, zupełnie niezwiązanych z tym wszystkim, co tutaj się tutaj dzieją, te, te, też te rzeczy na poziomie ezoterycznym. Także tutaj, kiedy słyszymy coś takiego, to możemy być też szczęśliwi, że mamy na przykład takie opakowanie jako ciało. Ono nam jest potrzebne do bardzo wielu rzeczy, też do boskich elementów, tak zwanych wysokich, i do takich zwierzęcych, czyli jesteśmy w takiej, w takim ciele i w takiej zawartości bardzo mocno przesiąkniętej też ładunkami, które są bardzo silnie nagromadzone. Taką jesteśmy trochę gąbką emocji, tak to mogłabym nazwać. I jest to też cenne doświadczenie, to ciało się też bardzo męczy tą taką ilością tej energii, ale w momencie, kiedy też już nie będziemy żyć, to też tam, czyli pójdziemy gdzieś indziej, ewentualnie uwolnimy się z tej przestrzeni, to będziemy mieli przynajmniej to doświadczenie, tak? To jest takie bardzo ważne też, że tutaj trochę tych osób poschodziło, po to, żeby doświadczyć tak bardzo silnych emocji. One są też niezwykle też cenne i też mogą stanowić drogę do indywidualnego takiego wzrastania mocy i tak dalej. To są też bardzo ważne rzeczy, dlatego to D N A może się, powiedzmy, nam tam rozwijać lub nam są potrzebne te pakiety dodatkowe i to wtedy jest też tutaj uaktywnione, natomiast nie możemy tego za bardzo e, jakoś sprawdzić. Tak to wygląda, chociaż te informacje są z, od istot, które mi to dość dokładnie wytłumaczyły, tak to mogę powiedzieć, w związku z czym tutaj się nie ma co martwić i też e, No, tak należy to w sumie zrozumieć na ludzika. I ta strefa boska, tak zwana, i ta strefa zwierzęca u nas jest jakby w złączeniu, w połączeniu, jest tak jakby em, trochę tak jakby po połowie i my musimy tutaj to też tak jakby wybrać i to życie jest też po to, żeby w pewnym sensie się wznieść, oczywiście z naszej grupy tutaj słuchających, to tutaj się chcemy wznieść i być oczywiście nie zwierzętami, tylko właśnie jakby w tych strefach boskich, <laughs> co by to nie oznaczało. Natomiast elementy tutaj też zwierzęce, bo tutaj trochę tak bardzo też wjeżdża ten element karmiczny. Ludzie mają nierówną karmę i mają strasznie też różne życia. I to jest naturalne, że tak jest, że, że może tak być i w ogóle ta zwierzęcość u nas jest też często bardzo mocno rozkręcana właśnie, co też nie jest jakby dobrą rzeczą i tutaj absolutnie nie należy jakby iść w tą jakby stronę, czy właśnie to jest jakby najgorsze. Tutaj elementy światów zwierzęcych jest, są bardzo też przesiąknięte często upadającymi istotami ludzkimi. Tutaj na przykład mogłabym się odnieść do ewentualnie takiej rasy kociej, jeżeli takowa istnieje gdzieś we wszechświecie, to też została utworzona w pewnym sensie z emocji, właśnie pasji, zatrzymaniu pewnych elementów również tak zwanych trochę właśnie takich i bosko-zwierzęcych, co też było totalną aberracją, uważam. I często też mm, właśnie te elementy tak zwane zwierzęce, tam te światy, które są też i bardzo mocowe i w ogóle, też często też mogą ciągnąć niektóre istoty. Natomiast one są też światami niezbyt jakby korzystnymi dla, powiedzmy, boskości. Są w pewnym sensie też zaproszeniem do światów zwierzęcych, ale już takiej jakby elementów takich jakby pozamykanych, czyli z braku wyzwolenia. To nie jest jakby dobry jakby ładunek. Tutaj na tym, w tym momencie należałoby się też przychylić do tego lub zaznaczyć taką rzecz, że te sławne tak zwane różne rasy typu jakiegoś gadziego, jakiegoś takiego dziwnego, dziwnych takich stworzeń, które są na przykład no właśnie takie nie, niezbyt przyjazne ludziom, są też często właśnie z tamtego obszaru, tak, takiego, który, czyli cały, cała nasza Fauna i flora. Też tam są odpowiedniki tych światów. Tutaj to też jest takie bardzo ważne i my możemy też jakby doświadczać bardzo wielu rzeczy. Często jest to pomieszanie z poplątaniem akurat w tych, tych obszarach alternatywnych, no ale co tutaj dużo gadać, no jest tak jak jest. Tutaj odniosłam się do tego D N A, przemyślcie sobie ewentualnie, co tutaj powiedziałam, czy to się może zgadzać, czy to się może nie zgadzać. No i tyle w tym temacie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.